Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to możliwe, że ktoś, kto zawsze był uważany za dobrą osobę, nagle podejmuje działania, które szokują wszystkich? Jak całe życie pełne życzliwości i uczciwości może zamienić się w serię wątpliwych wyborów? Łatwo wierzyć, że dobrzy ludzie nigdy się nie zmieniają, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana, niż się wydaje. I to, co najbardziej niepokojące, nikt nie jest całkowicie odporny na tę transformację. W tym filmie odkryjesz, jak dochodzi do takiej zmiany, co naprawdę sprawia, że ktoś zdradza swoje wartości i czy pewnego dnia ta rzeczywistość może zapukać również do twoich drzwi. Zostań ze mną do końca i zrozum, czego nawet filmy nie pokazują o ludzkiej naturze. Prawdziwy paradoks dobrej osoby jest właśnie na skraju ujawnienia. I nie zapomnij zostawić polubienia i zasubskrybować kanału, ponieważ codziennie dostarczamy treści, które naprawdę mogą odmienić twoje życie. Bycie dobrą osobą to coś więcej niż tylko działania. Dla wielu to tożsamość, która definiuje, kim są. Jednak ta dobroć może zostać wystawiona na próbę w trudnych sytuacjach, takich jak zdrada czy głęboki ból, ujawniając pewien paradoks. Dlaczego ktoś o tak silnych zasadach zaczyna działać w sposób nieoczekiwany? Dobroć wymaga ciągłej pielęgnacji, ale nie zawsze jest w stanie oprzeć się presji życia. Ocena innych i oczekiwanie doskonałości mogą popchnąć kogoś w spiralę winy i frustracji, gdzie pokusy lub błędy wydają się jeszcze większe. Paradoksalnie, im bardziej ktoś przywiązuje się do swojego wizerunku dobroci, tym większe jest ryzyko, że zacznie działać wbrew własnym wartościom, jak ojciec, który kłamie, by chronić swoje dziecko, czy przywódca, który manipuluje, wierząc, że wie, co jest najlepsze. W rzeczywistości bycie dobrym oznacza uznanie i zmierzenie się z własnymi cieniami, a wielu woli utrzymywać wyidealizowany obraz siebie, zamiast stawić czoła swoim słabościom. Paradoks dobrej osoby pojawia się w tej przepaści między tym, kim chce być, a tym, co w trudnych okolicznościach zaczyna ujawniać. Transformacja dobrej osoby w kogoś o zupełnie innych wartościach rzadko następuje nagle. W większości przypadków to stopniowy proces kształtowany przez szereg czynników psychologicznych, które krok po kroku zmieniają sposób, w jaki dana osoba postrzega świat i siebie. Wśród głównych czynników wyzwalających tę zmianę stres i presja emocjonalna zajmują pierwsze miejsce. Kiedy ktoś nieustannie przeżywa kryzysy lub czuje się przytłoczony emocjonalnymi wymaganiami, jego psychika ulega takiemu wyczerpaniu, że zaczyna działać w sposób, którego sam nie rozpoznaje. Wyobraź sobie na przykład kogoś, kto przez lata poświęcał się innym, nie otrzymując w zamian ani wsparcia, ani uznania. Ten nagromadzony stres i frustracja mogą stopniowo rodzić ciche rozgoryczenie. Z czasem to emocjonalne obciążenie staje się niemal nie do zniesienia, tworząc wewnętrzne napięcie, które zaburza postrzeganie dobra i zła. Osoba, która kiedyś kierowała się empatią i współczuciem, zaczyna kwestionować, czy jej dobroć w ogóle ma sens. I to właśnie w tej psychicznej szczelinie pojawiają się pierwsze oznaki zmiany. Kolejnym czynnikiem, który silnie wpływa na tę transformację, jest doświadczenie bolesnych wydarzeń, takich jak zdrada lub głębokie rozczarowanie. Kiedy ktoś, kto cenił lojalność, zostaje zdradzony, zaczyna kwestionować, czy może jeszcze komukolwiek ufać. Tego typu doświadczenie tworzy ranę emocjonalną, która, jeśli nie zostanie uleczona, przekształca się w zgorzknienie, a następnie w nieufność. Stopniowo dobra osoba staje się bardziej surowa, bardziej defensywna, a nawet cyniczna. Ból z przeszłości zaczyna kierować jej decyzjami, a dobroć, która kiedyś była jej znakiem rozpoznawczym, ustępuje miejsca coraz bardziej chłodnemu i zdystansowanemu podejściu do życia. Nie możemy też ignorować, jak nagromadzona frustracja może wzmacniać tę zmianę. Im więcej porażek ktoś przeżywa lub im bardziej czuje, że jego wysiłki nie są doceniane, tym bardziej rośnie jego rozgoryczenie. Jeśli nie znajdzie zdrowego sposobu na poradzenie sobie z tym uczuciem, zacznie ono wypaczać jego spojrzenie na świat i samego siebie, niszcząc wartości, które kiedyś wydawały się niezachwiane. Każde kolejne rozczarowanie stopniowo podkopuje jego esencję. Osoba, która wcześniej czerpała sens z pomagania innym, teraz zaczyna się zastanawiać, czy nie powinna myśleć wyłącznie o sobie. W końcu ile razy została pominięta i zepchnięta na drugi plan. Ludzki umysł również znajduje sposoby na ochronę przed bólem, a jednym z nich jest tworzenie wewnętrznych usprawiedliwień dla zachowań, które w innych okolicznościach wydawałyby się niewłaściwe. Kiedy stres i uraza narastają, człowiek zaczyna racjonalizować swoje negatywne działania. Może myśleć na przykład, że po prostu robi to, co konieczne, aby się chronić, albo że inni ludzie nie zasługują na jego dobroć. Takie usprawiedliwienia nie tylko chwilowo łagodzą poczucie winy, ale także utwierdzają w nowych zachowaniach, sprawiając, że stają się coraz częstsze. Mając to na uwadze, staje się jasne, że to, co prowadzi dobrą osobę do zejścia z jej pierwotnej ścieżki, nie jest jedną prostą decyzją. To sieć nierozwiązanych emocji, bolesnych doświadczeń i psychologicznych nacisków, które stopniowo zmieniają jej stan mentalny i emocjonalny. Ta transformacja, choć na początku subtelna, może z czasem przybrać na sile do tego stopnia, że osoba staje się nie do poznania, nawet dla samej siebie. Pytanie brzmi, czy w pewnym momencie zda sobie sprawę, że oddala się od tego, kim naprawdę była. Środowisko, w którym żyje dana osoba oraz relacje, które utrzymuje, odgrywają ogromną rolę w kształtowaniu i przekształcaniu jej charakteru. Toksyczne otoczenie, czy to w pracy, w rodzinie, czy w kręgach społecznych, może działać jak pułapka emocjonalna. W biurze, gdzie ludzie nieustannie rywalizują o uznanie, osoba, która zawsze ceniła współpracę, może poczuć, że musi być sprytniejsza, by nie zostać w tyle. Zaczyna stopniowo rezygnować z części swojej uczciwości, sądząc, że to jedynie drobne kompromisy pozwalające jej przetrwać. Ale te kompromisy są zdradliwe. Za każdym razem, gdy rezygnuje z małej części swoich wartości, łatwiej jest zrobić kolejny krok w tym kierunku. Kiedy mówimy o wpływach zewnętrznych, nie możemy zapominać o presji społecznej, która działa niczym niewidzialna siła. Grupy społeczne mogą w subtelny sposób kształtować sposób myślenia i działania jednostki. Jeśli ktoś znajdzie się w środowisku, w którym kontrowersyjne zachowania są normalizowane, istnieje duże prawdopodobieństwo, że z czasem również zacznie tak postępować. To zjawisko konformizmu społecznego. Aby nie czuć się wykluczonym, człowiek zaczyna dostosowywać się, wierząc, że to tylko niewinne zmiany. Ale gdy spojrzy wstecz, zauważa, że nie rozpoznaje już samego siebie. W rodzinie ten wpływ może być jeszcze silniejszy i bardziej skomplikowany. Osoba wychowana w środowisku, gdzie dominowała rywalizacja i nieustanne porównania, może w dorosłym życiu wewnętrznie zakodować te wzorce. Wyobraź sobie kogoś, kto od dziecka był pod presją, by być najlepszym za wszelką cenę. Z czasem taka osoba może wykształcić wypaczone spojrzenie na sukces, akceptując manipulację czy egoizm jako naturalne sposoby osiągania celów. W takim przypadku korzenie zła nie wynikają z świadomego wyboru, ale z mentalnego programowania, które zaczęło się w dzieciństwie. Siła środowiska nie tylko kształtuje, ale także może powoli wypaczać wartości w niemal niezauważalny sposób. W społecznościach, gdzie dobro wspólne nie jest cenione, a wykorzystywanie słabości innych jest normą, Osoba kiedyś uczciwa może przyjąć podobne podejście, często nawet tego nie zauważając. Ta transformacja następuje stopniowo i podstępnie. W pewnym momencie człowiek zaczyna się zastanawiać, czy warto być dobrym, skoro wszyscy wokół mnie postępują inaczej? Wtedy jego własna dobroć zaczyna się rozpadać, ustępując miejsca mentalności przetrwania. Z tego wszystkiego jasno wynika, że nikt nie jest całkowicie odporny na wpływy zewnętrzne. Wybory, których dokonujemy, nie są jedynie odbiciem naszej wewnętrznej esencji, ale także tego, co przejęliśmy z otoczenia. Im dłużej ktoś przebywa w środowisku, które nie podziela jego wartości, tym większe ryzyko, że te wartości się rozmyją. Nie można również pominąć zmiany, jaka zachodzi u ludzi, którzy zyskują władzę i kontrolę. Władza ma niemal magiczną zdolność ujawniania, ale także przekształcania charakteru człowieka. To jakby po osiągnięciu pozycji kontroli coś w nim się budziło, coś, czego wcześniej nawet u siebie nie dostrzegał. Oto jeden z największych paradoksów władzy. Nie tylko ukazuje ona prawdziwe intencje człowieka, ale także może wypaczyć jego pierwotne wartości. Co najbardziej intrygujące, ten proces jest często tak stopniowy i subtelny, że sama osoba nie zdaje sobie sprawy z zachodzącej w niej zmiany. Władza tworzy poczucie nietykalności, które bywa niebezpieczne. Kiedy ktoś zaczyna postrzegać siebie jako jednostkę nadrzędną, może zacząć usprawiedliwiać moralne kompromisy, wierząc, że ma do tego prawo. To jedna z najczęstszych pułapek dla osób, które osiągają pozycję kontroli. Władza działa jak bańka, zaburza perspektywę, sprawiając, że człowiek nie postrzega już innych jako równych sobie. Zaczyna widzieć siebie jako sędziego, jako autorytet, który dla dobra wyższego celu może postępować arbitralnie. Historia dostarcza niezliczonych przykładów tego, jak władza zmienia ludzi. Wielkie postacie, które początkowo były podziwiane za swoją prawość, ostatecznie ulegały pokusie nadużycia swojej pozycji. Napoleon Bonaparte rozpoczął swoją drogę jako obrońca rewolucyjnych ideałów równości, lecz zakończył jako cesarz, który rządził despotycznie. Ten mechanizm nie jest obcy również w codziennym życiu. Każdy z nas zna kogoś, kto zmienił się po objęciu stanowiska kierowniczego czy zdobyciu większego wpływu. Problem władzy dotyczy też potrzeby kontroli. Gdy ktoś zaczyna kontrolować sytuację lub ludzi, łatwo daje się uwieść pragnieniu poszerzania tej władzy. Poczucie, że ma się wpływ na losy innych, może stać się uzależniające, prowadząc do przekraczania moralnych granic, które kiedyś wydawały się oczywiste. Osoba taka zaczyna usprawiedliwiać swoje decyzje jako konieczne i stopniowo oddala się od wartości, które kiedyś definiowały jej dobroć. Ostatecznie władza i kontrola stawiają przed człowiekiem ciągłe wyzwanie moralne.
Jak nie dać się skorumpować wpływowi, który się posiada? Każdy, kto osiąga pozycję siły, powinien nieustannie zastanawiać się nad konsekwencjami swoich decyzji i nad granicami, których nie chce przekroczyć. Największym zagrożeniem jest to, że w dążeniu do utrzymania swojej pozycji można stać się dokładnie tym, z czym kiedyś się walczyło. Jak myślisz, czy ktoś, kto osiągnął władzę, naprawdę może zachować swoje wartości i dobroć? Na końcu to samo usprawiedliwienie działa jak niewidzialna ścieżka, która prowadzi człowieka do nieoczekiwanego miejsca. Każdy krok, każde ustępstwo buduje drogę, która wydaje się logiczna, a nawet konieczna, ale stopniowo oddala go od dobroci, którą kiedyś cenił. Życie pod ideałem dobroci może wydawać się szlachetnym celem, ale społeczne oczekiwania wokół tego mogą mieć intensywny, a nawet wypaczony wpływ na zachowanie danej osoby. W końcu, co to właściwie znaczy być dobrym w oczach innych? W wielu przypadkach ciężar tych oczekiwań tworzy cichą presję, nieustanne wymaganie, by ktoś zachowywał się w sposób nieskazitelny, bez błędów czy potknięć. I paradoksalnie to właśnie ta presja, by być idealnym, może prowadzić do ukrywania prawdziwych uczuć i przyjmowania maski dobroci, która w pewnym momencie może się rozpaść. Potrzeba spełniania tego ideału dobroci sprawia również, że wiele osób ukrywa swoje prawdziwe pragnienia i opinie. Ile razy ktoś zaakceptował coś, o czym wewnętrznie wiedział, że jest niesprawiedliwe, tylko po to, by nie rozczarować tych, którzy uważają go za dobrą osobę. To ciągłe wyrzekanie się siebie, swoich granic i pragnień prowadzi do rozłamu między tym, co naprawdę czuje, a tym, co pokazuje światu. Stopniowo zaczyna kiełkować cicha uraza, kumulująca się i otwierająca przestrzeń na niechcianą transformację. Transformację, której sama osoba może nie rozumieć. Co więcej, gdy społeczeństwo idealizuje dobroć do tego stopnia, że staje się ona nieosiągalnym standardem, przyczynia się do tego, że wiele osób wpada w moralną hipokryzję. W dążeniu do doskonałego wizerunku zaczynają manipulować swoim zachowaniem, starając się sprostać społecznym oczekiwaniom bez zastanowienia się nad własną szczerością. To szczególnie widoczne u osób, które publicznie prezentują się jako altruistyczne, ale za kulisami są gotowe zrobić wszystko, aby chronić własne interesy. W takich przypadkach dobroć staje się jedynie rolą odgrywaną w poszukiwaniu aprobaty. Wpływ tej presji sięga jeszcze dalej. Konieczność utrzymania się w roli dobrego człowieka w oczach innych uniemożliwia rozwijanie zdrowej relacji z własnymi błędami. Strach przed rozczarowaniem innych lub przed byciem źle zrozumianym za okazanie swojej wrażliwości Prowadzi do ukrywania błędów, co tylko pogłębia dystans od autentycznej dobroci. Bo w końcu bycie dobrym nie oznacza bycia doskonałym, oznacza bycie prawdziwym, umiejętność uznania własnych błędów i wyciągania z nich wniosków. Jednak w pogoni za ideałem osoba ta staje się niezdolna do zaakceptowania własnej niedoskonałości. Ten ideał dobroci prowadzi do powstania szarej strefy między tym, co jest autentyczne, a tym, co jest jedynie pozorem. Osoba, która czuje się zmuszona do bycia dobrą przez cały czas, traci kontakt z własnym człowieczeństwem, złożonością, która ją definiuje, i nieświadomie zaczyna budować wersję siebie, która nie odpowiada rzeczywistości. Ludzka moralność rzadko jest kwestią czerni i bieli. Zamiast tego żyjemy w skomplikowanej szarej strefie, w której nasze działania i intencje nie zawsze są całkowicie dobre ani całkowicie złe. Ta szara strefa reprezentuje dualność istniejącą w każdym z nas, zdolność do podejmowania zarówno altruistycznych działań, jak i egoistycznych decyzji w zależności od okoliczności. Problem polega na tym, że wielu ludzi próbuje postrzegać siebie jako całkowicie dobrych, a takie uproszczone myślenie uniemożliwia im rozpoznanie, zaakceptowanie i poradzenie sobie z własnymi cieniami. Carl Jung twierdził, że nikt nie staje się oświecony, wyobrażając sobie świetliste postaci, lecz uświadamiając sobie swoją ciemność. Ta myśl przypomina nam, że aby naprawdę zrozumieć, kim jesteśmy, musimy zajrzeć do swojego wnętrza, poza fasadę dobroci, którą pokazujemy światu. Ciemność, o której mówi Jung, to nasz cień, zbiór cech i impulsów, które tłumimy ze strachu, że podważą nasz własny wizerunek jako dobrych ludzi. Rozpoznanie tego cienia nie oznacza przyjęcia zła, ale zrozumienie, że te aspekty są częścią ludzkiego doświadczenia i muszą zostać świadomie zintegrowane. Jung ostrzegał, że ignorowanie tej wewnętrznej złożoności jest niebezpieczne. Gdy ktoś próbuje tłumić części siebie, które uważa za niepożądane, takie jak gniew, zazdrość czy egoizm, te emocje prędzej czy później manifestują się w nieoczekiwany sposób, często w działaniach sprzecznych z obrazem dobroci, który stara się podtrzymywać. Paradoksalnie to właśnie dążenie do bycia doskonałym prowadzi do impulsywnych zachowań, w których człowiek ulega moralnie niejednoznacznym decyzjom. Ta walka o utrzymanie cienia w ukryciu, zamiast się z nim zmierzyć, sprawia, że zaczyna on rządzić nami w sposób nieuświadomiony. Jung mówił również, że ten, kto nie patrzy do swojego wnętrza, błąka się zagubiony po świecie. To zdanie jest zaproszeniem do refleksji. Ktoś, kto ignoruje szarą strefę własnej moralności, może utknąć w cyklu autodestrukcji, powtarzając działania, które oddalają go od integralności.
Natomiast ci, którzy są gotowi spojrzeć na swoje impulsy i wewnętrzne sprzeczności, rozwijają głębszą i bardziej autentyczną moralność, ponieważ rozumieją, że prawdziwa dobroć wymaga akceptacji własnego człowieczeństwa wraz z jego siłami i słabościami. Tak więc szara strefa moralności to przestrzeń, w której wszyscy się poruszamy. Nikt nie jest absolutnie dobry ani całkowicie zły. Jesteśmy zbiorem przenikających się aspektów. Uświadomienie sobie tego jest kluczowe, aby uniknąć bycia nieświadomie kierowanym przez nasze ukryte impulsy. Ale czy każdy z nas jest gotów zmierzyć się ze swoim cieniem i zaakceptować tę wewnętrzną złożoność? Czy też będziemy nadal błądzić po świecie, goniąc za iluzoryczną perfekcją, która ostatecznie może doprowadzić nas do działań, których nigdy nie wyobrażaliśmy sobie popełnić? Samopoznanie jest kluczową praktyką, która pozwala człowiekowi pozostać wiernym własnym wartościom i zasadom, zwłaszcza w świecie pełnym zewnętrznych wpływów i presji społecznej. Kiedy ktoś poświęca czas na spojrzenie w głąb siebie, zrozumienie swoich pragnień, lęków i ograniczeń, buduje wewnętrzną twierdzę, która pomaga mu oprzeć się pokusie poddania się impulsom lub zachowaniom sprzecznym z jego moralnością. Jednak ten proces wymaga odwagi, rzadko omawianej, gotowości do spojrzenia na siebie z pełną uczciwością, bez filtrów i wymówek. Jedną z najskuteczniejszych strategii wzmacniania etycznej odporności jest nieustanna autorefleksja. Oznacza to regularne poświęcanie czasu na ocenę własnych wyborów i zrozumienie ich prawdziwych motywacji. Proste ćwiczenie polega na tym, by na koniec każdego dnia zapytać siebie, czy podjęte decyzje były zgodne z najważniejszymi wartościami. Taka refleksja może ujawnić ukryte motywy i zwrócić uwagę na momenty, w których zaczynamy oddalać się od własnej istoty. Często to właśnie w codziennym pośpiechu tracimy z oczu to, co naprawdę ważne, a autorefleksja pomaga nam to przywrócić. Jung daje nam potężny klucz do tej drogi, mówiąc: kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. To przebudzenie, o którym mówi, to zdolność do rozwijania aktywnej świadomości, w której decyzje przestają być automatycznymi reakcjami, a stają się świadomymi wyborami. Praktykując samopoznanie, człowiek budzi się do swojego prawdziwego ja, rozumie swoje sprzeczności i akceptuje swoje niedoskonałości, nie pozwalając jednak, by odciągnęły go one od jego moralnych przekonań. Ten proces sprawia, że staje się mniej podatny na zewnętrzne wpływy i bardziej skoncentrowany na autentycznej, trwałej moralności.
Autorefleksja wzmacnia również zdolność do przyznawania się do błędów i ich naprawiania. Każdy, prędzej czy później, podejmuje decyzje, których żałuje lub które okazują się niezgodne z jego wartościami. Zamiast ignorować te potknięcia lub szukać dla nich usprawiedliwień, osoba praktykująca samopoznanie uczy się wykorzystywać je jako okazję do wzrostu. Pyta siebie, czego mogę się z tego nauczyć, jak mogę postąpić inaczej następnym razem. To ćwiczenie nie tylko pomaga utrzymać integralność moralną, ale także zapobiega powtarzaniu tych samych błędów, wzmacniając etyczną odporność. Dla tych, którzy pragną zachować swoje wartości w świecie, który nieustannie wystawia moralność na próbę, samopoznanie jest niezawodnym przewodnikiem. Daje ono zdolność do rozróżniania między chwilowymi impulsami a rzeczywistymi zasadami. Z biegiem czasu ta praktyka staje się tarczą przed negatywnymi wpływami, pozwalając podejmować decyzje odzwierciedlające prawdziwe ja, a nie tylko oczekiwania społeczne czy chwilowe pragnienia. Pozostaje pytanie, czy jesteśmy gotowi na wyzwanie spojrzenia w głąb siebie i podjęcia tej podróży samopoznania? Bo wbrew pozorom jest to proces ciągły, wymagający nieustannego wysiłku. Jednak ci, którzy decydują się na tę drogę, odnajdują nie tylko solidniejszą moralność, ale także życie bardziej zgodne z ich prawdziwą tożsamością. W trakcie tego nagrania odkryliśmy, że dobroć nie jest niezniszczoną gwarancją i że nawet najbardziej uczciwa osoba może zostać zmuszona do zmierzenia się ze swoimi cieniami. Od presji emocjonalnych przez wpływy władzy po społeczne oczekiwania, każdy z tych czynników przyczynia się do paradoksu dobrej osoby, do nieustannego tańca między tym, kim myślimy, że jesteśmy, a tym, kim naprawdę jesteśmy. Jednak uznanie tej szarej strefy w naszej moralności nie jest oznaką słabości, to zaproszenie do samopoznania i nieustannej refleksji. Tylko ten, kto potrafi zmierzyć się ze swoimi słabościami i mniej szlachetnymi impulsami, może osiągnąć autentyczną, trwałą dobroć. To jest prawdziwa lekcja. Zamiast dążyć do perfekcji, która często okazuje się tylko kruchą maską, powinniśmy dążyć do autentyczności, do umiejętności rozumienia i integrowania wszystkich części siebie. Dlatego zachęcam Cię do zastosowania tych nauk, do głębszego poznania siebie, refleksji nad swoimi wyborami i pozwolenia sobie na bycie człowiekiem ze wszystkimi złożonościami, jakie się z tym wiążą. Ta praktyka może zmienić Twoje życie i sposób postrzegania świata, wzmacniając prawdziwą dobroć, która w Tobie istnieje. Jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu: autentyczność jest prawdziwą siłą i nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz włączyć powiadomień, aby dalej zgłębiać tak głębokie tematy jak ten.